Dzisiaj do Tibii został dodany nowy World Boss. Witam, kolejna nowość została dodana do Tibii. Tym razem jest to World Boss, czyli potężny boss, który respi się co kilka miesięcy, a dokładniej co pół roku. Został on dodany 18 lutego, ale kiedy i gdzie się pojawi, to dopiero czas pokaże. Równie dobrze może być to jutro albo za kilka miesięcy. Tak naprawdę dopiero po jego pierwszym pojawieniu się będzie można oszacować łatwiej kolejne okienko jego respawnu. Tydzień temu dostaliśmy post z krótkim wprowadzeniem fabularnym i zapowiedzią nowości. Niestety nie pokazano wtedy samego bossa, ani też nie przekazano zbyt wielu informacji o nim. Cipsoft chyba chce zaskoczyć graczy, którzy zmierzą się z nim po raz pierwszy. Jednak teraz, gdy jest on już w grze, wiemy nieco więcej na jego temat. No, może nie odnośnie taktyki, jak z nim walczyć, ale poznaliśmy jego nazwę, wygląd i przedmioty, które będzie można z niego zdobyć, bazując na grafikach z klienta gry oraz encyklopedii w samej Tibii. Tak wygląda sam boss, ale jego wygląd omówimy za chwilę. Rotrender, bo tak się nazywa boss, jest to boss typu Nemesis, związany z Azzilon Castle. Wcześniej, w trakcie questu na Azzilonie, wspominał o nim NPC Vision of the Past, mówiąc, że zaskoczyła ich moc Rotrendera. Aby móc z nim walczyć, serwer musi mieć odblokowany dostęp do katakumb, czyli musi oddać pewną ilość demonic esencji. Jako jednostka, jeśli są te katakumby odblokowane, raczej nie będziesz musiał wykonywać całego questu. Na piętrze -1 pod zamkiem w północno-wschodniej części jest teleport, który prawdopodobnie będzie prowadził do bossa. Wcześniej był on zawalony kamieniami, a od zapisu serwera kamieni już tam nie ma. Sam teleport jeszcze nie działa i będzie aktywny, gdy zrespi się boss. Ciekawe tylko, czy będzie się on respił losowo w trakcie dnia, jak na przykład Ferumbras, czy od razu po zapisie serwera, jak niedawno dodane Abomination czy Morshabal. Rzuć okiem jeszcze raz na Rotrendera, bo wygląda naprawdę świetnie i skoro wzbudza strach wśród inferniarchów, to na pewno Tibijczycy mają się czego obawiać. Co ciekawe, Rotrender jest ukazany na kilku postaciach. Tutaj macie podstawową wersję bossa, natomiast na Tibia Fandom, która uzupełnia powoli dane na temat tego patcha, możemy zobaczyć trzy inne wersje. Rotrender Scourge of Azzilon, Rotrender Hexed Scourge oraz Rotrender Hexed Horror. Znaczyć to może tyle, że będzie on występował w kilku formach i kto wie, czy nie uzyska on wtedy jakichś dodatkowych umiejętności. W kliencie jednak znajduje się jeszcze jedna ciekawa grafika. Przypomina ona Rotrendera, więc istnieje szansa, że będzie to jedna z jego form. Tutaj już nie widzimy demona jako takiego dinozaura, tylko widzimy jakiegoś chłopa w jakiejś lewitującej maszynie. Trochę tak, jakby to on sterował tym demonem. Ciekawe, jakie ta grafika będzie miała zastosowanie, ale muszę przyznać, że tak latające krzesło z demona, jak i sam Rotrender wyglądają naprawdę świetnie. Aż się nie mogę doczekać, kiedy się z nim zmierzymy. Pewnie zastanawiacie się, jaki będziesz potrzebował level, aby zmierzyć się z nowym World Bossem. Minimalny poziom wymagany, by rozpocząć No Rest for the Wicked Quest, to 250 poziom. Pewnie będzie to minimalny poziom w ogóle. Dalej to już zależy tylko od tego, czy uda ci się przeżyć przez hordy demonów do Azzilon Castle, a co gorsza, w samych katakumbach, gdzie demonów jest więcej i są one silniejsze od tych na zamku. Te demony w podziemiach są znacznie mocniejsze od tych na górze i miałem spore problemy, gdy próbowałem tam przebiegać do taska moim 300 magiem. Czas na omówienie nowo dodanych przedmiotów i grafik mountów, które być może będą leciały z Rotrendera. W zapowiedzi sprzed tygodnia możemy przeczytać, że gracze premium mają szansę zdobyć unikatowe i rzadkie przedmioty od bossa świata, w tym specjalną użyteczną nagrodę zaprojektowaną specjalnie na potrzeby tego wydarzenia światowego. Cokolwiek by to nie znaczyło, oto co zostało dodane w dzisiejszej aktualizacji. Spójrz na ten piękny outfit, który jako addon dostanie ogromne białe skrzydła. Spójrz na tego majestatycznego pasikonika w trzech wersjach kolorystycznych, którego będziesz mógł dosiąść.
Jak się podoba? No to czas zejść na ziemię. Ten outfit, jak i pasikonik to prawdopodobnie nowy content, który zostanie dodany do stora, a nie drop z bossa. Dla ciebie, panie Areczku, co najwyżej przekolorowany demon. Tak, dokładnie ten, którego wylociłeś sobie z Arbazilota, tylko w kolorze złotym i różowym. Niestety, ale takie wnioski można wyciągnąć po tym, że pojawiły się tylko dwa oswajacze. Demon in a Golden Box oraz Demon in a Red Box. Mam nadzieję, że się mylę, chociaż nic na to nie wskazuje. Tak jak to zobaczyłem, tak się trochę zdenerwowałem. Za Tibia Coiny Cipsoft potrafi zrobić naprawdę dobre monty czy outfity. Natomiast te darmowe z questów czy właśnie z bossów są zwyczajnie nijakie. Po nowym World Bossie oczekiwałbym czegoś bardziej wyróżniającego się, czegoś specjalnego, pobudzającego fantazję, a nie kolejnego pokolorowanego demona czy konia. Inne nowe grafiki, jakie pojawiły się w Tibii, to na przykład przedmioty do Yasira, takie jak rotrender Club warty 1,8 kk oraz rotrender Scalp, którego Yasir kupi za 2,5 bańki. Ten drugi wygląda nawet fajnie i może prezentować jako całkiem ciekawe trofeum w domku. Oprócz tego w cyklopedii pojawiła się animowana rotrender sceptre. Z opisu wynika, że nie ma statystyk, a wzrost jest darem tego niegodziwego berła, a monety są daniną, której żąda. Nie wiadomo, co to znaczy i co będzie robić. Monety wspomniane właśnie w opisie to mogą być na przykład Bloodcoiny, które również tyle co pojawiły się w grze. Z nowych grafik to chyba tyle, ale to wspomniano o unikatowych i rzadkich przedmiotach od bossa świata, więc być może dodadzą coś z już istniejących itemów. Może chociaż te itemy z Arbazilota, skoro jest w nich już ten przekolorowany mount, a kto wie, może jakieś ulepszone wersje broni typu Inferniarch. I to wszystkie informacje, jakie udało mi się dla was zebrać. Mam nadzieję, że niczego nie przegapiłem. No chyba że interesuje was jeszcze komunikat samego bossa, jaki zobaczycie po pojawieniu się go na świecie. Będzie on brzmiał: Rotrender has risen again in the depths of Azzilon. Co o tym myślicie? Jak wam się podoba bossik? Ja jestem mega zajarany, bo lubię tego typu wydarzenia i liczę na to, że boss będzie wymagał nieco więcej niż tylko atakowania. Oczywiście fajnie by było, że gdyby stał dłużej niż 20 sekund, żeby miał jakieś mechaniki, które będą wzbudzały strach, no i żeby nie posiadał mechanik typu Morszabal, którego bardzo łatwo można strollować, a jak już, to żeby niosło to ze sobą jakieś konsekwencje. Sam pomysł dodawania world bossów jest naprawdę świetny, bo jeśli w Tibii jest przestój, nie ma jakiegoś update'u, nowego serwera czy innego eventu, to wciąż mamy na co czekać i na co polować. Tak na samego bossa, żeby zdobyć właśnie wpis do bestiarki, tak jak i na rzadkie łupy, które możemy z niego wydropić. Mi akurat bardzo podobał się Azzilon Castle z zimowego update'u, tak więc cieszę się, że go rozwijają i mam nadzieję, że to jeszcze nie koniec. Teraz tylko zostaje nam czekać, kiedy boss się pojawi i na jakim serwerze. Pierwsze drużyny będą miały unikalną szansę na rozpracowywanie mechanik, chociaż coś czuję, że nawet jak je poznamy, to walka z nim będzie kosztowała życie wielu Tibijczyków. No być może też doczekam się tego bossa na Sakurze i zobaczymy, ile razy uda mi się na nim paść. Dajcie znać, co myślicie o tym bossie. Oceniacie go pozytywnie, czy to raczej zbędna pierdoła i Cipsoft powinien skupić się na czymś innym. Przy okazji chciałem też podziękować Cedronowi z tibiaroad.com, Kopiernikowi, Orimuraxowi oraz Sibrodzicowi, no i oczywiście widzom ze streama, że podzieliliście się ze mną swoimi spostrzeżeniami oraz podsyłaliście nowe grafiki z Tibii. Zostaw suba, łapkę w górę i zapraszam na kolejny materiał na tym kanale, jak i na streamy. Pozdro i do zobaczenia na tibijskich szlakach. Piona!